Cześć, z tej strony Fray. Na dzisiaj mam dla was jedną gierkę saperem na poziomie 8, zahaczającą powoli o 9. Dlatego saper, ponieważ stwierdziłem, że domaksuję sobie wszystkie postacie, jakie mam przynajmniej do 10, czyli do tego jakby wejścia na trudniejszy etap rozgrywek. Po saperze został mi już chyba tylko paladyn, z tego co pamiętam. A nagrywam go dlatego, że mam dzisiaj bardzo dobrego win streaka z saperem, ponieważ wygrałem bodajże 4 razy, przegrałem raz. Więc być może tym razem uda mi się wygrać i być jednak trochę mniej useless niż w ostatnim odcinku. Dobra, co nam tu zostało do zrobienia? A powinniśmy jeszcze machnąć buty, które nawet możemy zrobić teraz i to właśnie zrobimy. Czy na pewno? To są buty? No, wydaje mi się, że tak. Machniemy sobie w nie jedną runę na życie. Okej. W takim razie mamy cały już set na naszego krasnala, poza oczywiście bronią palną. Pierwszy, czwarty, siódmy, standardowo młotek na siódmy. Jeżeli chodzi o ołtarz, to zgodnie z sugestią, przepraszam bardzo, nie pamiętam w tej chwili niku, ktoś napisał mi pod ostatnim filmem z saperem, albo po prostu pod ostatnim filmem, też nie pamiętam, żebym maksował totemy i wydaje mi się, że jest to całkiem słuszny wybór w tej chwili, jako że kolejne pułapki wezmę dopiero na 10. Z kowalstwem mogę poczekać aż do poziomu 17, gdzie będę go potrzebował. Natomiast tak to pewnie będę od 10 w górę, na pewno tak, na 10 poziomie machnę sobie minę antypersonalną, pewnie potem jakoś flashbanga, czyli o to. Pewnie potem zdrowie mastery, pewnie potem jakoś dorzucę sobie w międzyczasie Steamhammer. Dobra, czyli tak, będzie jakoś tak, mina antypersonalna, potem chyba flashbang i dwa poziomy Steamhammera. Czyli na 14 poziomie powinienem mieć już całkiem nieźle. A dlaczego dwa poziomy od razu? Z bardzo prostego powodu, tutaj kosztuje 60 punktów klasowych, za to tu Steamhammer kosztuje już tylko ich 40, a dodatkowo Steamhammer ma dodatkowe 300 zdrowia. Moim zdaniem jest to całkiem sporo, chyba nie można go wtedy zdjąć berserkerem na dwa hity silne. Okej, w takim razie przystępujemy do kolejnej rozgrywki. Trzymajcie się krzeseł. Przecudownie jest to mapa, która kompletnie nie pasuje do sapera. A w sensie po prostu saper ma na niej mało do roboty, ponieważ jeżeli trafi na zły team, to nic sam nie zrobi. Ale możemy próbować. Jednym z dzisiejszych winów był na przykład taki na Arena of the Warlords, więc mam nadzieję, że i tym razem wykaże się jakimś tam, powiedzmy, talentem do korzystania z technicznych nowinek sapera. Oczywiście jak zwykle będziemy raczej ubezpieczać naszych towarzyszy niż jakby koncentrować się na mordowaniu przeciwników. Postawimy na początku teleport wejściowy. Tylko gdzie postawić wyjściowy?
Kurde, sensownie byłoby na przykład postawić go tutaj, tylko nie wiem, czy ktoś go od razu nie rozwali. Ale nawet jeśli, to i tak jesteśmy na tyle... W tych krzaczorach można postawić teleport wyjściowy. I tak chyba też właśnie postąpimy, ponieważ tutaj jakby przeciwnicy będą musieli do nas podejść i przez to osłonić się na ataki ze strony moich po prostu sojuszników. Oczywiście potem machniemy sobie na środku totem, machniemy sobie nasze nieśmiertelne dwie pułapki. Czym coś jeszcze mamy? Tak, mamy jeszcze zaporę, ale na zaporę potrzebujemy sporo punktów klasowych. Dobra, więc standardowo zaczynamy od postawienia kopuły wolności, która umożliwi naszym sojusznikom teleportowanie się na miejsce wydarzeń. Okej, teraz co? Teraz szukamy szybko miejsca, gdzie można by postawić ten piękny krążek. Naturalnie teraz czas na totem. Tu widzę, że trochę mi się gierka zacina, ale nic strasznego. No i patrzcie, że na razie mamy przewagę na środku pola. Miejmy nadzieję, że takowa się utrzyma. Dostaję pierwsze punkty klasowe za to chyba, że ktoś się teleportował za pomocą właśnie mojego przejścia międzywymiarowego. Możemy pomóc naszemu krasnalowi pozbyć się... Kurde, niestety. Okej. Tu się jakby zabraliśmy wrogiemu inkwizytorowi kamuflaż, natomiast to się na wiele z drugiej strony nie zdało, jako że po prostu jest od nas o wiele, o wiele szybszy. Dobra, to jest nasz. Ja muszę uważać, ponieważ jedną z moich roli jako sapera jest także nękanie wrogich gunnerów swoją obecnością. Tu zdobędziemy sobie kilka punktów. Shit, niestety chyba możemy zaraz zginąć, jeszcze 6 sekund. No, może być, możemy zginąć, trudno. Jakoś przeżyję. Tylko że 20 sekund respawna. Aha, w ogóle jeszcze uwalili mój teleport. Okej. Więc mogłem w sumie machnąć sobie miksturę i to byłoby chyba lepsze wyjście z tej sytuacji. Ale mamy na razie dość pewną sytuację. Nie, niestety nie. W tym momencie zaczynamy przegrywać. Jeszcze nie punktowo, ale kompletnie straciliśmy inicjatywę na środku pola. Trzeba to będzie jak najszybciej zmienić. Chwila, tu możemy gdzieś machnąć sobie teleporcik i uważać oczywiście na inkwizytora, który jakoś zaraz się tutaj nam skampi. Dobra. Totem, aby nasi berserkerowie i berserkerzy i tankowie mogli jakoś, nie wiem, lepiej zarządzać swoimi zasobami żółtego paska. Nie wiem, czy można tak powiedzieć. Okej, tu możemy parę punktów zdobyć, albo i nie. Nasze pułapki zdobyły je za nas. Przed wrogą siostrą ognia możemy się osłonić za naszą barierą i jest to bardzo wygodne. Plus fenomenalna zasłona ze strony naszego tanka przed wrogim Torrent Flame'em. Tu trzeba go bardzo pochwalić, ponieważ, znaczy, inaczej, nie jest to może niesamowity ruch ze strony naszego tanka, ale raczej kiepskie wykastowanie zaklęcia przez Shit. Przez wrogą siostrę ognia, jako że zwykle się Torrent Flame puszcza w plecy. Tak aby ciężko było zlokalizować miejsce, z którego on leci. O nie, sorry przyjemniaczku. Dobra. I za plecy. Aha, no dużo to się raczej nie zdało. Ale możemy za to postawić znowu nasz teleporter. Taka jest właśnie gra przy pomocy sapera. Musimy teraz wrócić tutaj do głównego wejścia, tak aby umożliwić naszym kompanom teleport, jakby wykorzystanie teleportu wejściowego. Wow, ale co tu się w ogóle dzieje niedobrego? Okej, tu się przyda postawić jeszcze pułapki. Niestety w tym momencie raczej padam. Raczej padłem. Ale jak widzicie, gierka jest naprawdę, naprawdę szybka i na razie dla nas dość prosta. Miejmy nadzieję, że to się jakoś tam nie odwróci na naszą niekorzyść. Dobra. Ustawiamy teleport, aby zapewnić naszym kompanom lepsze jakby dojście do środka pola bitwy. Ustawiamy także pałkę na środku. Shit, nie zdążyłem włożyć bloku. Ja mam taki problem, że ponieważ mam świadomość tego, że krasnolud porusza się tak jakby zdaje obrażenia o wiele szybciej niż inne klasy, to przez to brakuje mi takiego wyczucia, kiedy mogę sobie pozwolić na atakowanie przeciwnika lekkimi ciosami, a kiedy nie. Ok, i wracamy szybko na środek pola. Kładziemy oczywiście totem, trochę obrywamy od działka przeciwnika, ale nie są to jeszcze jakieś straszne, straszne obrażenia. Aha, teraz nie ma sensu rozstawiać pułapek, bo i tak zaraz zdechnę. Czy zdążę? Tak jest, zdążyłem walnąć sobie miksturę. Jakby to zrobić? Ja bym mógł sobie tu postawić na przykład zasłonę. Jestem teraz tutaj perfidnie miażdżony przez wrogą siostrę ognia. 51 życia. Nie, to już było za mało. Ja w sumie trochę się czasami irytuję, bo w pewien sposób marnuję te moje potki zdrowia, nie mając żadnego konkretnego planu, co chcę zrobić już po tym, jak się wyleczę. No a wiadomo, że jednak na potki się zwykle zbiera surowce przez kilka gier. Może nie na jedną, tak, ale na jakąś tam większą ich ilość już owszem. Cudownie, teraz z kolei Curse, czyli oczywiście klątwa. Jeszcze jedna sekunda. Niestety także mi się nie udało przeżyć. No, zaczynam trochę padać i trochę się niepokoić o wynik meczu, ponieważ mimo tego, że chwilowo jesteśmy na prowadzeniu, to jednak wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują na to, że będziemy się musieli z naszym prowadzeniem pożegnać.
Ustawiamy teleport. Możemy teraz pójść sobie tutaj i spróbować przechwycić wrogie działo, chciałem powiedzieć, ale nic z tego. Dobra, spróbujemy tutaj. Kers oczywiście musiał polecieć. Ej, serio, coś zaczynam lamić. Jest źle, słuchajcie. Na szczęście mój teleport cały czas stoi. Tak sobie myślę, że ten wąski przesmyk po prawej stronie byłby całkiem niezły do postawienia tam Steamhammera. Okej, tu jest przeciwny. Ja teraz wieję, ponieważ nie mam ochoty znowu skończyć jako marynowany krasnolud w sosie własnym. Postawię także totem, ponieważ jak wiadomo totem jest najlepszym przyjacielem krasnala. Oraz mogę postawić jedno działo. Czy te bomby mnie zniszczą? Nie były jakieś strasznie mocne. Możemy zafundować sobie także taką barierę, która osłoni przynajmniej częściowo nasze twory przed atakami dystansowymi przeciwników. Okej. Nie wiem, co to miało być. On chyba chciał wycelować we mnie tego Crushing Blowa. Fenomenalnie. Oczywiście musieliśmy jeszcze po drodze oberwać trutką, która trwa jeszcze 5 sekund. 5 cudownych sekund. O, uwaga, ponieważ ode mnie się można teraz zarazić. Nie wiem, czy był sens marnowania tej poty. Myślę, że jest to kwestia dyskusyjna. Okej, tu jest nasz sojusznik, więc na razie jest naprawdę okej. Możemy się teraz schować. No okej. Ej, punkty nam wlatują całkiem przyjemne. Mimo wszystko nie mogę jakoś strasznie narzekać na moją grę. Mogłoby być lepiej, mógłbym coś tam bardziej robić, ale jak na ten poziom, to jestem z siebie raczej zadowolony. Tu bym jeszcze zdobył sobie asystę na nim. Chyba nie zdobyłem na nim żadnej asysty jednak mimo wszystko. Wroga siostra. Wrogą siostrę możemy dojechać pułapkami, jeżeli tylko się znajdziemy tuż, tuż obok niej. Niestety ona już sobie uciekła, więc umiejscowimy nasze pułapki gdzieś na środku pola. To jest najlepsza metoda na zdobywanie takich jakby prostych punktów. Po prostu stawiasz pułapki gdzieś, gdzie dość często przeciwnicy po prostu biegają. Okej, tam się teraz nie pcham, ponieważ jak ktoś mi doda te kropelki, to będzie bardzo nietęgo. Zaczyna się flame na czacie, żeby nie biegać w momencie, w którym ma się na sobie poison i jest to oczywiście racja i z tym się jak najbardziej zgadzam. Czy jestem ścigany? Chyba nie jestem. Do Tesli także nie mam ochoty za bardzo się przytulać. Jako że byłoby to na pewno z mojej strony swoisty błąd. Postawimy za to tutaj teleport. Ej, bieganie z takimi 130 życia jest naprawdę, naprawdę spoko moim zdaniem. To jest takie wyzwanie. Bum!
No, dojechałem. W każdym razie. Pamiętam, kiedyś grałem sobie w ogóle, bo są osoby w tej grze, które ja już kojarzę tak jakby po nikach i jestem w stanie powiedzieć, czy są mocne, czy słabe. Po prostu kiedy jakby tyle razy z nimi grałem, że wiem, czy są mocne, czy słabe. Dokładnie to chciałem powiedzieć. Okej, stawiamy dwie pułapy. I w tym momencie wygraliśmy ten przefantastyczny meczyk. Myślę, że nie będę jakby nagrywał kolejnego odcinka, ponieważ nie wyszedł nam jakoś strasznie krótko. Walka była w miarę zacięta. Byłem w grze jedynym saperem i muszę przyznać, że jestem z siebie w miarę zadowolony, ponieważ wylądowałem gdzieś po środku tabeli, a na tego typu mapach to jest jednak norma. Jako że nie jesteśmy w stanie... Inaczej, jako że walka skupia się głównie właśnie na tym środku pola, gdzie dość często są niszczone nasze pułapki, teleporty i jakby kwestią umowną jest... Kurde, trochę się jakby zaplątałem. O wiele prościej jest nam zdobywać punkty na mapach pokroju Dwarven Quarry albo Cannibal Stronghold, ponieważ tam tak jakby walki nie toczą się w jednym miejscu, tylko w jakby... Ojej. Celem gracza jest zdobyć konkretny punkt, ale walki są porozmieszczane nie tylko w tym jednym punkcie, tylko dookoła także, tak? Czyli ludzie się leją w wielu miejscach, a nie w jednym. I wtedy jest nam po prostu o wiele łatwiej kogoś mordować. Dobra, nie zagłębiając się w resztę szczegółów taktycznych, dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa, hej!